Witajcie, moje drogie matsmerficzki! Tu wasz MatWujek, a w tym odcinku powiem sobie o twierdzeniu sinusów. Nie, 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 żebyście nie pomyśleli, nie mówię tutaj o funkcjach trygonometrycznych na zasadzie czym jest sinus, cosinus, tangens czy cotangens. Tu powiemy sobie po prostu o twierdzeniu sinusów. Od pewnego momentu twierdzenie sinusów obowiązuje na maturze, a ponieważ jest to jeden z nowych tematów, który został wprowadzony na podstawę, to on pojawia się, słuchajcie, na tej maturze, więc jest dosyć istotnym tematem, który bardzo często pojawia się nie tylko na maturze, ale też, słuchajcie, na sprawdzianach i przy okazji geometrii płaskiej to twierdzenie sinusów musicie znać i potrafić go wykorzystać. Ale słuchajcie, ja nie chcę Wam zapisywać po prostu twierdzenia sinusów, tylko ja Wam po prostu rozpiszę i wyprowadzę Wam wzór na twierdzenie sinusów, skąd, słuchajcie, to się w ogóle, ogólnie rzecz biorąc, wzięło. Narysujmy sobie, słuchajcie, okrąg. No okrąg, okrąg, gdzie ja zrobię okrąg? A tak zrobię sobie, słuchajcie, okrąg, zrobię duży okrąg. Zobaczcie. O. I w ten okrąg wpiszę sobie trójkąt. Mam trójkącik, pyk, pyk i pyk. Piękny, pięknie. Ok, i teraz zobaczcie, mam okrąg opisany na trójkącie, albo trójkąt wpisany w okrąg. Raczej wolę określenie, że mam okrąg opisany na trójkącie. I niech to będzie trójkąt. Nie, wypisał mi się pen. Dobra, słuchajcie, no więc ja będę mówił, a ten pen szybciutko mi się naładuje, więc ogólnie rzecz biorąc, mam okrąg opisany na trójkącie, tak? I teraz słuchajcie, na czym polega twierdzenie sinusów? Mamy trójkąt, a w tym trójkącie mamy oczywiście trzy wierzchołki, trzy kąty i trzy boki. Będziemy sobie oznaczali, słuchajcie, w pewien schematyczny sposób, a mianowicie mamy bok A i naprzeciwko boku A mam kąt alfa. Mam bok B, a naprzeciwko boku B mam kąt beta i mam kąt C, a naprzeciwko boku C mam kąt gamma. Tutaj oczywiście gdzieś mam środek naszego okręgu. O, tu jest gdzieś środek naszego okręgu. Gdzie jest środek? Mniej więcej tu jest środek. Ok, i teraz słuchajcie, poprowadzę sobie promienie. Promienie, czyli wychodzą ze środka okręgu, dochodzą do naszego okręgu. Tutaj będziemy mieli oczywiście w wierzchołkach trójkąta. I to są nasze promienie. O. I teraz pytanie, czy pamiętacie, że jeżeli, zobaczcie, że jeżeli ten kąt, który jest tutaj, jest alfa, to jest kąt wpisany w nasz okrąg, to kąt, który jest tutaj, jest kątem środkowym i on jest zawsze dwa razy większy niż wpisany. Więc jeżeli ten kąt jest alfa, to ten tutaj będzie 2 alfa. Po prostu to będzie kąt 2 alfa. Czyli zobaczcie, ten kąt jest 2 alfa. I teraz jeżeli ja poprowadzę sobie, bo zobaczcie, tutaj mam trójkąt, który jest trójkątem równoramiennym, prawda? To, że rozwartokątny, to już nieważne, ale ważne, że jest równoramienny, bo tu jest R i tu jest R. A co to oznacza? To oznacza, że jeżeli poprowadzę wysokość na podstawę A, to ta wysokość po pierwsze podzieli mi kąt, który był cały 2 alfa, podzieli na dwie równe części, czyli tu jest alfa i tu jest alfa, prawda? A poza tym podzieli mi bok, czyli podstawę, też na dwie równe części, czyli tutaj mam po prostu 1 drugą A i z drugiej strony też mam 1 drugą A, prawda? A kąt tutaj, to jest wysokość, która jest pod kątem oczywiście prostym, opada na naszą podstawę. I teraz zobaczcie, skupmy się na tym, słuchajcie, o, zobaczcie trójkąciku. Mamy coś takiego. O. Gdzie tutaj jest kąt alfa, prawda? Tutaj podstawa to jest 1 druga A. A co jeszcze znam? A tu wiem, że to jest mój promień, czyli R. I teraz powiedzcie mi, jaka to jest funkcja trygonometryczna kąta alfa, 1 druga A do R. Zobaczcie. Otóż 1 druga A przez R to jest nic innego jak sinus kąta alfa. Prawda? Jeżeli ja teraz, słuchajcie, pomnożę sobie przez R obie strony równania, to będę miał 1 druga A równa się R sinus alfa. Pomnożę sobie jeszcze, słuchajcie, przez 2, żeby pozbyć się tego ułamka. I będę miał A równa się 2R sinus alfa. I teraz podzielę sobie jeszcze, słuchajcie, przez sinus alfa. I będę miał, że A przez sinus alfa to jest 2R. Widzicie? I to jest część mojego twierdzenia sinusów, że jeżeli weźmiemy sobie bok jakikolwiek do sinusa kąta naprzeciwko tego boku, to jest po prostu 2 razy R, czyli 2 razy promień okręgu opisanego na tym trójkącie, czyli tak naprawdę równa się średnicy okręgu opisanego. Oczywiście mógłbym to wyprowadzić Wam dla każdego boku, więc twierdzenie sinusów ogólnie rzecz biorąc sprowadza się do tego, że A przez sinus alfa to jest to samo, co B przez sinus beta, to jest to samo, co C przez sinus gamma i to jest równe 2R. Czyli równa się 2 razy promień, czyli średnica okręgu opisanego na tym trójkącie. Ale bardzo fajne, słuchajcie, i bardzo ważne jest to, że twierdzenie sinusów możecie wykorzystać do dowolnego trójkąta. To nie musi być trójkąt prostokątny, równoboczny, równoramienny, ostrok. Do każdego trójkąta, słuchajcie, twierdzenie sinusów możecie wykorzystać. No i co? Po takim wyprowadzeniu, po takim wstępie, słuchajcie, możemy przejść sobie do właśnie zastosowania twierdzenia sinusów w zadaniach. Mamy obliczyć promień okręgu opisanego, czyli już promień okręgu opisanego już kojarzymy, że chodzi o duże R, prawda? Czyli być może twierdzenie sinusów tu zadziała. Na trójkącie ABC jeśli. No i teraz zobaczcie, no oczywiście chodzi o okrąg opisany. No patrzcie, nawet ładnie mi to wyszło. Oczywiście ja wiem, że A do sinus alfa, prawda, równa się 2r, prawda? I teraz zobaczcie, podstawiając sobie, no a wezmę sobie 6 do sinusa kąta naprzeciwko, a naprzeciwko boku 6 jest 60 stopni, czyli do sinusa 60 stopni to jest po prostu 2r, słuchajcie. Czyli w ten sposób wyznaczę sobie promień. Tylko muszę tak, sinus 60 stopni, no to niestety jest pierwiastek z 3 przez 2, czyli dzieląc przez ułamek mnożę przez odwrotność, więc mogę napisać, że to jest 6 razy 2 przez pierwiastek z 3, tak? I to się równa 2r. Podzielę jeszcze może obie strony równania przez dwójeczkę, zobaczcie, żeby mi się to skróciło. I będę miał 6 przez pierwiastek z 3 równa się r. No możemy znieść niewymierność mianownika mnożąc przez pierwiastek z 3 górę i dół. I będziemy mieli 6 pierwiastków z 3 przez 3. Szósteczka z trójeczką się cyka. I mam 2 pierwiastki z 3 równa się r. 2 pierwiastki z 3 równa się r. Dobra, słuchajcie, wiecie co? To ja tutaj wypnę to. Cut. Nie zmieściło nam się, więc sobie paste zrobimy tutaj. O. Polecenie jest to samo. <clears throat> Czyli mamy wyznaczyć promień, czyli zobaczcie, biorę sobie bok do sinusa kąta naprzeciwko, czyli 20 przez sinus 150 stopni równa się 2r. Teoretycznie już mógłbym podzielić przez 2 i miałbym 20 przez 2 to jest 10 przez sinus 150 stopni równa się już r, prawda? Więc będę miał wyznaczony już promień, czyli będę miał wyznaczone nasze r, ale nie mam sinusa 150 stopni, prawda? A 150 stopni to jest ewidentnie, jak widzicie, kąt rozwarty, prawda? No i teraz pytanie, jak obliczyć sinus kąta rozwartego? Nie wiem, czy pamiętacie wzory redukcyjne. Możecie skorzystać ze wzorów redukcyjnych. Część wzorów jest, słuchajcie, w tablicach matematycznych, które macie dostępne. Nie wiem, czy możecie korzystać z nich na lekcji, ale na maturze na pewno. Więc na pewno sinus 150 stopni moglibyście sobie tam skorzystać i wykorzystać tak naprawdę to rozpisanie. Natomiast ja Wam powiem, jak ja bym to zrobił. Otóż 150 stopni, zapisałbym 150 stopni, zapisałbym jako 180 minus 30, 180 stopni minus 30 stopni. I teraz 180 minus 30. 180 to jest parzysta wielokrotność 90 stopni, dlatego sinus pozostaje moim sinusem 30 stopni. I teraz pytanie, która to jest ćwiartka? No od 180 stopni jak odejmę 30, to to będzie druga ćwiartka. Natomiast druga ćwiartka, sinus w drugiej ćwiartce jest dodatni, więc to jest plus sinus 30 stopni, a sinus 30 stopni, słuchajcie, to jest 1 druga, czyli to jest po prostu 1 druga. Więc wystarczy, że podstawimy sobie To jest równa się r. Czyli podstawimy sobie pod sinusa 150 stopni 1 drugą. No i pamiętajcie, że jeżeli dzielimy przez ułamek, to mnożymy przez odwrotność, czyli to jest 10 razy 2 pierwsze, czyli to będzie po prostu 20. Czyli promień naszego okręgu opisanego na trójkącie ABC jest 20 jednostek, bo tutaj nie mam podanej wielkości. Wiedząc, że sinus alfa jest 1 piąta, cosinus beta 3 piąte, wiemy, że a jest 8, mamy obliczyć b. No dobra, słuchajcie, no to możemy napisać, tak jak wcześniej tam w twierdzeniu sinusów było, że a przez sinus alfa, tak? Równa się b przez sinus beta, prawda? No i spoko, bo tak naprawdę b jest tym, co chcę obliczyć, tak? Czyli b jest moją niewiadomą, tak? Więc może sobie obliczymy, tylko że tak, a znam. Zobaczcie, a jest 8, tak? Więc pod a podstawię ósemeczkę. Sinus alfa to jest 1 piąta. B jest tym, co chcę policzyć. No i mam sinus beta, ale ja nie mam sinusa beta, tylko mam cosinus beta. Ale to chyba jest do przejścia, bo nie wiem, czy pamiętacie jedynkę trygonometryczną, która mówi nam, że sinus kwadrat jakiegoś kąta, niech to będzie beta, plus cosinus kwadrat tego samego kąta, to jest po prostu 1, prawda? I teraz zobaczcie, jak ja podstawię sobie pod cosinusa beta, podstawię sobie 3 piąte, 3 piąte do kwadratu, to będzie 9 25, prawda? 9 25. Przerzucam sobie teraz to 9 25 na drugą stronę, czyli od jedynki jak odejmę 9 25, to tak jakbym od 25 25 odjął 9 25, prawda? I to jest 16 25. I my teraz musimy to, słuchajcie, sobie spierwiastkować. I musicie tylko pamiętać o jednej rzeczy, że pierwiastek z 16 25 może być 4 piąte, prawda? Albo minus 4 piąte. Czyli może być na plusie albo na minusie, ale bardzo ważna rzecz, ponieważ my tu mówimy o trójkącie, suma kątów w trójkącie to jest 180 stopni, to znaczy, że żaden z tych kątów nie jest większy niż 180 stopni, prawda? Czyli na pewno kąt beta jest mniejszy niż 180 stopni, czyli na pewno jest to pierwsza albo druga ćwiartka, a sinus w pierwszej i drugiej ćwiartce po prostu jest dodatni, więc na pewno ujemna wartość totalnie odpada. Więc przyjmiemy sobie, że sinus beta to 4 piąte. No i ja bym chyba po prostu pomnożył, słuchajcie, sobie na krzyż. 8 razy 4 piąte równa się b razy 1 piąta. Teraz pomnożyłbym razy 5 i dzięki temu będę miał tak, 8 razy 4 to 32 i b razy 1 to po prostu jest b. Zobaczcie, bo mnożąc przez piąteczkę, może ja tu poskracam, po prostu skróciła mi się ta piąteczka i ta piąteczka i mam 8 razy 4 i b razy 1, czyli po prostu b. Czyli b równa się, słuchajcie, 32. Ok, no i mamy trójkąt rozwartokątny ABC. Wiemy, że długości boków dane są AB, mam AC, mam BC. Bardzo ciekawe, widzę, to są długości, to jest chyba minus. Mamy wyznaczyć miarę kąta ACB oraz promień okręgu opisanego na trójkącie ABC. Wyznacz miarę kąta ACB oraz promień okręgu opisanego. Czyli mamy wyznaczyć miarę tego kąta. Nie wiem, czy on jest rozwarty, no ale zobaczmy. Ok, czyli tak, może sobie podpiszmy. 3 pierwiastki AB. AB to jest tutaj, czyli to jest 3 pierwiastki z 2, prawda? O. Później mam BC, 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 czyli 3 minus pierwiastek z 3. I na koniec AC, 2 pierwiastki z 3. Wyznacz miarę kąta ACB oraz promień okręgu opisanego na trójkącie ABC. Ok, dobra, czyli słuchajcie tak. Możemy napisać, wiemy, że trójkąt jest rozwartokątny, możemy sobie napisać, że 3 pierwiastki z 2 do alfa, prawda? To jest 2r. I tak samo możemy napisać to z pozostałymi bokami, prawda? Nie, tutaj chyba się nie wyrobię, więc musimy sobie zrobić tak. Czyli mamy tak. 3 pierwiastki z 2 do sinusa alfa równa się. Tutaj przyjmiemy sobie, że jest kąt beta, a tu przyjmiemy sobie, że jest kąt gamma. Czyli 2 pierwiastki z 3 do sinusa beta równa się 3 minus pierwiastki z 3 do sinusa gamma i to się równa 2r.
No więc tak. <clears throat> Kurde, mam wrażenie, że nie napisałem sobie jeszcze jednej danej. Mogę? Sobie sprawdzę sobie. Dobra. Mamy tak, wyznaczyć miarę kąta ACB. Dobra, Nati, wiesz co, nie wiem, co zrobimy. Chyba że wytniesz, utniesz to zadanie wcześniej ten filmik, bez zakończenia.
No, możemy tak zrobić.
Dobra?
Mhm.
Bo nie chcę mi się zastanawiać, żeby było, że wiesz, musiałbym, wiesz, musisz uciąć po prostu bez zakończenia po prostu.
Mhm. <clears throat> Ja to pamiętaj nazwę tego filmu, dobrze?